Lecimy z kolejnymi super cenami. Tutaj mam piękne zestawy za jedyne 49 zł teraz. Spódnico, spodeneczki, bo pod spodem mamy spodenki, także rewelacja. I do tego przepiękna bluza. Zestaw tak naprawdę całoroczny. I tutaj tak, mamy kolorek pudrowy róż. Ja tutaj wrzuciłam taki piękny t-shirt, też podam na niego kodzik, bo moim zdaniem wygląda bosko razem. I tak, z kompleciku mam rozmiarek 98 łamane na 104 lub 152 łamane na 158. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo 2450 i rozmiar, i t-shircik z pięknością taką tutaj z dziewczynką w rozmiarze 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, 134 na 140, 146 na 152 oraz XSK, SK, MK, LK, XL, XXL, 29 zł, wymiarki u góry w opisie filmiku. Aby zamówić ten t-shircik, wpisujemy w komentarzu Selmo 3627 i rozmiar. Przepiękny kolor fioletowy w rozmiarze 98 na 104, 110 na 116 oraz 140 na 146. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo 2449 i rozmiar. Kolorek Baby Blue w rozmiarze 98 na 104, 110 na 116 oraz 152 na 158. Na ten zestaw Selmo 2447 i rozmiar. I jeszcze zestawik w kolorze czarnym. Tutaj wrzuciłam taki t-shirt. Pięknie to wygląda. I ten czarny komplecik występuje w rozmiarze 98 na 104, 110 na 116 oraz 140 na 146. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy w komentarzu Selmo 2446 i rozmiar. I już pokazuję dokładnie t-shircik. I przepiękny t-shircik w rozmiarkach 98 na 104, 110 na 116, 122 na 128, 134 na 140, 146 na 152 oraz XSK, SK, MK, LK, XL, XXL. 29 zł, 100% bawełenka. Aby zamówić ten t-shirt, wpisujemy Selmo 4265 i dopisujemy rozmiar. Lecimy z kolejnymi super cenami. Bluzeczka od Happy House'a, proszę zobaczyć, jak pięknie zdobiona. Tutaj idealna pod bluzy czy do szkoły, bo w szkołach jest ciepło. I tutaj mamy cena 10 zł teraz. Rozmiarek 122 na 128, 140 na 146 i 152 na 158. Aby zamówić tą piękność, wpisujemy Selmo 2076 i rozmiar. I tutaj też promocja tylko 10 zł. Piękna, z takimi tłoczonymi motylkami. Również produkcja Happy House'a, rozmiar 164 tylko. Aby zamówić tą bluzeczkę, wpisujemy Selmo 2072 i dopisujemy rozmiar. Szerokie spodnie za jedyne 19 zł kosztowały 39. I tak, ze wszystkich kolorków mam tylko rozmiar 9, 8 na 104 i 110 na 116, natomiast z karmelu mam jeszcze dodatkowo 122 na 128. Spodnie na gumie z pięknym marszczeniem na kolanach. Rewelacja, polecam. I tak, karmelik, tutaj wpisujemy Selmo 2600.